Cześć, jestem z powrotem, witam ponownie. Gramy dalej w Rage. I moi drodzy, naszukałem się trochę tego prototypu tej zdalnej bomby i oszczędziłem wam tej żenady tego poszukiwania, także już ją mam. I zaraz, teraz mam chyba wjechać do góry, tak? No, wjechałem do góry już. No wybaczcie, ale już możemy stąd wyjść, wrócić do tego Falinksa, czy jakoś tak Hagara, przekazać mu ten prototyp i prawdopodobnie, o ile dobrze pamiętam, dostaniemy plany ulepszonej zdalnej bomby. Któraż to bomba przyda nam się bardzo... No kurczę, gdzie ja mam tu wejść? Tutaj, dobra. Przyda nam się w walce z egzekutorami władzy. Stworzymy sobie kilka takich bomb jeszcze przed atakiem, że się tak wyrażę, na więzienie władzy. Ale na razie wróćmy do osady Hagara. No, mam trochę lepsze opony, także pojazd mi się znacznie lepiej prowadzi. Jeszcze przydałby się tylko lepszy dopalacz. Ale wszystko w swoim czasie. Wszystko w swoim czasie. No, mam ten niby taran, ale coś on nie działa za dobrze. Piękny strzał. Centralne trafienie. A ty? Ty też. Jeszcze? <laughs> Dobra, możemy jechać dalej. A ile mam nagród od sali? Gdzie są te czaszki? Dwie tylko? Uuu. No to słabo. O, może skoczymy sobie do tego drona władzy, spróbujemy. Muszę dobrze wycelować, rozumiecie? No nie, gdzie w krzak. No pięknie. Szczerze się tak drapie po nosie, ale coś mnie swędzi strasznie. Będę zły. Gdzie on jest z tyłu? Bomba mina. Pościg, pościg.
Ach. I też nie dostanę nic od sali? Nie, dostanę zapewne. Bardzo ładnie. Dostanę certyfikat $10. No. Spróbujmy się jeszcze raz ustawić. Pięknie. Wpadłem do krateru feltrytowego. Ale nic. Co tam zebraliśmy? Pewnie coś zebraliśmy. Z tyłu jest bandzior. O, jest. Minę zostawił. On się kręci. Skurkowaniec. Chciałem go staranować, ale nie trafiłem. Już się pali. Dwóch już jest. Piękne to było, widzieliście to? To dzięki temu naszemu pługowi, takiemu taranowi z przodu, który wygraliśmy od Starkiego. Gdzie jest ostatni kolega? Uciekł. No dobra, wracamy do hangaru. W takim układzie nie ma co. Nie będziemy go przecież szukać po całym pustkowiu. Trafi się jeszcze, podejdzie nam pod minigany. No, ta brama jest zamknięta niestety. Naprawimy sobie od razu naszego Caprino za $12. Ale irytująca jest ta czułość myszy. <clears throat> No przepraszam. O, jesteś.
Bardzo dobrze, doprawdy, bardzo dobrze. Z tymi nowymi planami będziesz w stanie robić potężne, zdalne bomby.
No widzisz. Świetnie.
Mam nadzieję, że ulepszone samochodziki z bombą ci się przydadzą. Poza mocniejszą eksplozją generują również fale EM. Unieruchamiają wszystko, co opiera się na elektrycznym podsystemie, takim jak ma władza.
No dobra, świetnie. Konstruujemy. To są te? Tak. Zaawansowana bomba zdalna. Najlepszy pomysł dwunastolatka w postaci EM. Idźmy do craftingu. Możemy ich zrobić sporo. Mamy 3.
5? No niech będzie 5, będziemy mogli sobie ich stworzyć więcej. Strzałki kontroli umysłu. Przydałoby się jeszcze coś. Nie pamiętam, bo jeszcze mogłem dostać różne inne plany. Takiego robota bojowego, wieżyczki, tylko powiem wam uczciwie, że nie pamiętam, w jakich to misjach się odbywało. Że takie nagrody otrzymywaliśmy. Zaraz ja zobaczę zadania. Uwolnij kapitana Marszala. Nie chciałbym jeszcze iść tam w to gniazdo ost, bo trochę powiem wam, że kiepsko jesteśmy wyposażeni. Te roboty bojowe, takie pajęczaki fajne, bardzo się przydają. Może wrócę do Wellspring i zobaczę, co jest jeszcze na tablicy ogłoszeń. Może coś będziemy mogli wziąć stamtąd. Może coś zdobędziemy. Może do kanałów? Właśnie, może wleziemy jeszcze do kanałów? Trzeba cię naprawiać? Nie trzeba. Na miacho. Może burmistrz nam da jakieś zadanie? Sprawdźmy. Nie, burmistrz wypoczywa z nogami na stole, tak po amerykańsku. Szeryf. W razie do szeryfa jeszcze skoczmy. Nie wiem, u Kofera powinien też nie ma, zamknięte.
Uwaga, dobrzy ludzie z Wellspring. Mam przyjemność ogłosić niedawną umowę handlową zawartą z miastem Magazynek na południowych terytoriach. Ten szlak handlowy da nam wszystkim wiele
U Kofera powinien być taki robot bojowy. O, widzicie?
Chcesz przejrzeć moje towary?
Będziemy mogli sobie coś takiego konstruować i będzie za nami ich łaziło, jak pies wierny. Tylko nie pamiętam jak to, kurczę, skąd zdobyć... przepraszam, skąd zdobyć te plany? Dobra, weźmy to zadanie. Zapasy są gotowe i można je dostarczyć do magazynka. Najbardziej niebezpieczną częścią podróży będzie rejon tuż za Wellspring. Musimy mieć wsparcie snajperskie, by upewnić się, że karawana stąd wyjedzie. Jeśli przyjmiesz to zlecenie, misja rozpocznie się natychmiast. Dostaniesz zapłatę, jeśli karawana opuści miejsce. No ale to będą pieniądze. No dobra. Niech będzie.
Niech będzie. A co? O! Gdzie jest karawana? Tam jest. Tak, straż miejska ją eskortuje. No a gdzie są? O, jadą. Jadą bandyci. No. Pięknie. Nie trafiłem oczywiście. Pięknie. Pięknie. Kurde, ile tych bandytów jest. Ślicznie. Bardzo ładnie. Już? Tam jest jeszcze jeden. Dobra. Jeden strażnik chyba zginął. Nie ma jak strzelić w plecy. O, jeden pojazd eksplodował. A ja mogę do niego strzelać? Ale to chyba nic nie da. Zapomniałem, że mam mocniejsze zbliżenie tej snajperki. W tej snajperce. Coś mnie ramię boli. A może bliżej. O, może tak. Tu jeszcze będzie chyba jeden pojazd bandytów. Nie pamiętam, czy u góry. O, tam jedzie. I na górze też. Dobra. Tu na dole co się dzieje? Pięknie. Jeszcze ci na górze, tak? Gdzie jest? Nikt nie strzela.
A, to bomby puszcza. Już nie puszcza. Chyba karawana już sobie przejedzie. $200. Może być. Szkoda, że nie jakieś plany fajne, ale cóż.
Przepraszam.
Bardzo proszę, Stuart. Rajko. Nic nie powiesz? Czekajcie, może jeszcze raz. Do tablicy ogłoszeń. Że odbierzemy nagrody od sali, coś kupimy do Caprino.
Ładne polowanie. A tu coś, co ci obiecałam. Zobaczymy się znowu, mam nadzieję.
5 certyfikatów, $50. Nie chcę się grać w karty, bo nie jestem w tym za dobry, muszę wam powiedzieć. Zresztą widzieliście. Wolę zdobywać pieniądze w inny sposób. O. Nie ma już żadnych ogłoszeń. Dobra, no to może w takim razie wejdziemy do kanału.
Dobrzy ludzie Wellspring. Jak wielu was słyszało, nasza cenna pompownia została niedawno zaatakowana przez grupę dobrze uzbrojonych bandytów, ale dzięki naszemu dobremu Samarytaninowi została uratowana.
Nie możemy.
Jednak w związku z dużymi zniszczeniami jej wydajność została znacznie zmniejszona.
200.
Proszę więc o cierpliwość, ponieważ sprostanie waszemu zapotrzebowaniu na
Cześć.
I co, no to chyba nie pozostaje nic innego, jak jechać do tego więzienia władzy.
wodę będzie wymagało więcej czasu niż zwykle. Carlson ciężko pracuje nad rozwiązaniem problemu i daję wam moje słowo, że wkrótce odzyskamy pełną sprawność.
A zaraz, a u Sali nie dostaniemy jakiegoś questa?
Dziękuję za wasze zrozumienie i cierpliwość.
Jacob nie chce gadać. Pollard też nie. Abbott też.
Gdzie jest Otto?
O, Hunter.
Widziałem go na wyścigach, a teraz go nie ma?
Władza nie oznacza pokoju i wolności.
Założę się, że władza go pojmała.
Te dranie chcą kontrolować wszystko.
Trochę luźnej gadki, a potem i kogoś nie ma.
W to wchodzi i miasto, i wszyscy w nim.
Mhm. Dallas też nie. Aiden, a ten znowu będzie chciał grać w karty. No to trudno. Powiem wam, że no nie mogę sobie przypomnieć, jak ja to zdobyłem. Wiem, że poprzednim razem jak grałem w tę grę, to jadąc już tam do więzienia władzy byłem wyposażony w te wieżyczki bojowe.
Cześć.
Nie, nie chcę jeszcze opuszczać Wellspring. Chcę zobaczyć w ogóle... Mogę gdzieś tu zobaczyć, jakie mam plany? Znaczy chodzi mi o plany konstrukcyjne oczywiście. No ale nie mam, tak mógłbym sobie tutaj wykonać coś. A tak mogę tylko gryzarkę do zamków i te bombki. No trudno. Jedziemy w takim razie. Jedziemy do więzienia władzy. Uratować kapitana Waltersa? Czy jakoś tak się nazywa?
Nie ma burzy meteorytów? Feltrytowych zresztą? No, szybciej, szybciej. Na wyścigach też się tych planów nie zdobywało. Wieżyczka. Przyłupałem. Może ciebie tak. Oho, panie. Gdzie jesteście, chłopcy? Pościg. Och, to było piękne. No to jedziemy, drogi zwiał. O, jest. Jest burza feltrytowa. Znaczy ten, deszcz meteorów. Wiedziałem, że coś takiego chyba będzie. Jeszcze jeden, tak? Zdążę? A, mam wszystkie. Ej, gościu, ja jadę tu w poważnej misji, a ty dupę zawracasz. O, sy tarczkę włączyłeś, co? I Niemca udajesz. I miny jeszcze stawiasz. Do widzenia. Nie, jeszcze nie? No już. Gdzieś tu chyba wieżyczka była po drodze jeszcze. Ale darujemy sobie wieżyczkę. Tu sobie zaparkujemy Caprino. Ponieważ więzienie władzy jest tam. O. No ty gnojku. No co jest?
Trafiłem graba? I co jest? Zrobimy inaczej, zrobimy inaczej. Bo widzę, że coś tu nie bardzo wychodzi. Weźmiemy tak i zamiast... <clears throat> Na razie, zamiast strzelby przypiszemy sobie wyrzutnię. Pięknie. I teraz tu są rakiety Viper. One się chyba same naprowadzają. Zaraz to wypróbujemy. Będzie. Gdzie jest ta Aha. Noż kurde mol. Tam go widać? No stąd go nie trafię. Spróbuję jeszcze raz użyć rakiety. No nie mogę go uciszyć tam. Ja pierdziu. Gdzie tu się można schować? Dobra, zapiszę w razie nagłej i niespodziewanej śmierci. I tak jak myślałem. Tu się mogę schować. Może stąd go będzie łatwiej trafić. Ale napierdziela. No z władzą nie tak łatwo. Dobra, jednego zdjąłem. Czekam aż nanotryty zaczną działać.
Ja nie wiem, jak on tam wytrzymywał uderzenie tych rakiet, muszę wam powiedzieć. Już wszyscy? Ja idę po Caprino. Wezmę kałasza. Kałasza! Dalej nie mogłem dojechać. Tu chyba będę musiał użyć tej karty, co mi dała ta... Nie wiem, jak ona się nazywała. Elizabeth, o. Zapiszemy. Poczekajcie chwilę, bo tak spojrzałem, że cienko u mnie z bandażami jest mocno. Mogłem u Gofera kupić ten płyn antyseptyczny. Bo widzę, że nie jest dobrze. Gdzie tu wejście było? Tu nie. Może z tej strony? Z tej strony również nie ma wejścia. Tu coś jest? Gdzie ja tu wlazłem? Nie, dobrze. Chyba dobrze. Ta. A jednak. <clears throat> Więc, moi drodzy, cóż. Dotarliśmy do więzienia władzy. To, co wydarzy się tutaj, obejrzycie już w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Rage. A tymczasem będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że ta seria wam się podoba. Ja się znowu rozkręciłem. Mówiłem, że już miałem drobny kryzys tutaj z tą grą. Przynudzać mnie zaczęła, ale teraz jakoś znowu odzyskałem zainteresowanie. No shooter jak shooter, prawda? No nie ma co wymagać. Sama nazwa wskazuje. Shoot to shoot. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Żegnam się z wami, trzymajcie się. Cześć.